Polska Dolina Medyczna to tak naprawdę plan, który nadal realizujemy. On w jakimś stopniu został przerwany przez pandemię koronawirusa, natomiast my chcemy, żeby w którymś momencie ten potencjał współpracy na poziomie biznesu, na poziomie partnerów publicznych faktycznie zaistniał. Jestem przekonany, że to jest możliwe, że mamy taki potencjał. Mam nadzieję, że Hub Biotechnologiczny stanie się zaczątkiem tej inicjatywy. Warsaw Health Innovation Hub to taka innowacyjna inicjatywa, która ma za zadanie skupić czy połączyć ze sobą interesariuszy publicznej i służby zdrowia oraz te wszystkie firmy, firmy farmaceutyczne, firmy biotechnologiczne, które w jakimś stopniu w tym systemie uczestniczą, dostarczając choćby innowacyjnych rozwiązań, terapii, nowych leków czy wyrobów medycznych również polskim pacjentom. Chcemy stworzyć platformę, która umożliwi szeroką dyskusję, co jest potrzebne w systemie, jakie rozwiązania znalazłyby aprobatę na poziomie ministra zdrowia, jeżeli chodzi o wdrożenia tych technologii. I co bardzo istotne, no chcemy, żeby te firmy miały świadomość tego, jakie kierunki system ochrony zdrowia będzie podejmował, w którą stronę zmierzamy i w jaki sposób możemy uzyskać takie sytuacje, że tak powiem, win-win, kiedy z jednej strony my korzystamy z ekspertyzy tych międzynarodowych wielkich koncernów, bo czasami mówimy tutaj o naprawdę olbrzymich przedsiębiorstwach, a z drugiej strony no, polscy pacjenci zyskają dostęp do często nowoczesnych terapii czy metod diagnostycznych, no, które w innym wypadku by się nie wydarzyły. Będą to naprawdę bardzo fajne rozwiązania z zakresu sztucznej inteligencji, z zakresu personalizowanej terapii w chorobach onkologicznych, no, czy choćby aplikacji pomagających pacjentom w sposób świadomy uczestniczyć w procesie leczniczym.
Firma Philips w Warsaw Health Innovation Hub ma oczywiście swoje miejsca. I to jest bardzo ważne, żeby to podkreślić. My słyniemy z tego, że w naszym DNA mamy od ponad 130 lat technologię, innowacje i pomoc ludziom. I to jest coś, co wnosimy. Druga ważna rzecz, że w operacji już tak zwanej w polskiej działalności jesteśmy ponad 100 lat, więc wnosimy ogromne doświadczenie też lokalne. My tą służbę zdrowia naprawdę rozumiemy. Przede wszystkim zależy nam na współpracy, otwartym dialogu i widzę, że po pierwszych dniach, po pierwszych spotkaniach jest to bardzo możliwe. Wszystkie strony, czyli nauka, strona rządowa, są bardzo otwarci, żeby faktycznie wypracować coś, co ma ogromne znaczenie dla gospodarki i ludzi.